Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z BrewDoga, ale na koronację. Ale To The King, 4,5% alkoholu. W składnikach jest, niech to znajdę wśród tych języków, woda, słód jęczmienny, chmiele, słód owsiany, drożdże. Tyle wiemy. <clears throat> Dobrze, że chociaż na ich stronie napisali troszkę więcej, bardziej szczegółowo. Chmiele to Citra, Mosaic, Simcoe, a słody to Caramalt, słód owsiany, monachijski, Pale Ale i wiedeński. I tak sobie myślę, że może być to piwo w kolorze nieco głębszym, bardziej złotym, idącym w bursztyn może. Zobaczymy. W zależności jakie były proporcje tych słodów, zaraz zobaczymy. No, nie jest tak źle. Bym powiedział, że przyjemny złoty kolor. Ok. Lekko zamglone. Spora piana, drobno średniopęcherzykowa, taka ecru. Trochę dużych bąbli się tworzy na górze. Aromat przyjemny, taki fajny, orzeźwiający, zestowy, ale z odrobiną sosny. Nawet, nawet. Ok. Zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. Takie średnie nasycenie. Fajna słodowość. Trochę ciasteczkowe, trochę karmelowe. Ale <clears throat> jest fajna zestowość. Niewielka goryczka, która też jest taka właśnie cytrusowo-zestowa, ale z dodatkiem sosny, żywiczności takiej fajnej. Ogólnie piwo to sprawia wrażenie takiego tradycyjnego, old fashion, ale old fashion jeśli chodzi o piwną rewolucję. Takie trochę <clears throat> w stylu APA, Z przyjemną nutą chmielową, ale bez przesady. Czyli te chmiele nie buchają z piwa, prawda? Ale są łatwo wyczuwalne. Jest to piwo słodowe, <clears throat> tradycyjne, może tak można powiedzieć, ale przyjemnie podkręcone. I to tyle. Nic nadzwyczajnego według dzisiejszych standardów. Ono by było naprawdę super fajne jakieś 10 lat temu. Byłoby cutting edge, byśmy mówili. Rewolucyjne. A teraz jest to takie zwykłe piwo codzienne. Pewnie będzie bardzo dobre do grilla. No i jak ktoś chce oglądać cały dzień ceremonię, to oczywiście może. Nie odrzuca. To już jest <laughs> duża sprawa, jak na BrewDoga. Niektóre te ich piwa ostatnio były po prostu koszmar. A to jest takie w miarę przyjemne, codzienne piwko. Nie powiedziałbym, że to jest super okazja czy coś. Szczególnie, że w Tesco musicie kupić całe 12 puszek. A jak komuś nie przypadnie do gustu, to co? Zostanie <clears throat> z kilkunastoma puszkami? No, trzeba by się podzielić. Że wydaje mi się, że było to robione z tą intencją, że kupujemy paczkę na grilla, każdy sobie bierze po puszeczce, coś w tym stylu. Niemniej jednak jest to piwo ok. Nie mogę go potępić, że jest niedobre, bo da się pić. Jest raczej stonowane, ale przyjemne w odbiorze. No, na pewno nie wszystkim będzie się podobać, ale nie jest paskudne. Tu trzeba oddać prawdę. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Podzielcie się tym filmem ze swoimi znajomymi. Wasze zdrowie. Cheers!